Premier Donald Tusk miał grozić koalicjantom po tym, jak dowiedział się, że politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt oraz P S L u rozmawiają z przedstawicielami Prawa i Sprawiedliwości. Skąd Donald Tusk dowiedział się o tych rozmowach, rozmowach kuluarowych, rozmowach często w prywatnych miejscach, w prywatnym mieszkaniu, między innymi europosła Adama Bielana miał, według Adama Bielana, według różnych teorii, no i według nawet wszystkich faktów, które się pojawiają, miał dowiedzieć się od służb, od S O P u, Służby Ochrony Państwa, która ochrania polityków i y, która wozi polityków, szanowni państwo. Sprawa jest ciekawa, wypływają na wierzch kolejne informacje i nawet możemy jeden wpis Donalda Tuska, który wam pokażę tutaj w tym materiale, połączyć i podpiąć pod takie daleko idące pogrożenie palcem koalicjantów. Uważajcie, ja wiem, co robicie, wiem, z kim rozmawiacie. Wpis Donalda Tuska z dwudziestego szóstego czerwca pojawił się po tym, jak Szymon Hołownia odbył pierwsze spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim. O tym ten materiał, o tym jest ta publikacja. Dajcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu i jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie każdego dnia dla Was komentujemy polską politykę. Moi drodzy, no nie milkną echa, jeżeli chodzi o mm, drugie spotkanie marszałka Sejmu Szymona Hołowni z prezesem Prawa i Sprawiedliwości Jarosławem Kaczyńskim w mieszkaniu europosła Adama Bielana, y, gdzie również na tym spotkaniu był wicemarszałek Senatu Michał Kamiński, którego swoją drogą też teraz chcą odwołać, bo już podobno nie ma zaufania, ale o tym w innym, w osobnym filmie, w filmie, który pojawi się dopiero na tym kanale. Szanowni Państwo, ale przejdźmy do, ponownie do tego spotkania. No bo jak wiemy, Donald Tusk miał się dowiedzieć, tak? Ja wszystkie y, sytuacje tutaj dopuszczam za możliwe. Że Donald Tusk dowiedział się od Służby Ochrony Państwa, to jest bardzo prawdopodobna teza, którą przedstawia europoseł Adam Bielan, który mówi, że kilkadziesiąt takich spotkań w jego mieszkaniu z politykami się odbyło i nigdy nie było problemu. Nigdy nawet S O P, U O P, inne służby nie informowały, czy B O R wcześniej nie informowały, nie robiły wycieków do mediów z takich spotkań, nawet jeżeli to byli ważni politycy, a tak jakoś teraz się złożyło, że doszło do tego wycieku. Więc rzeczywiście Bielan może mieć tutaj rację, zwłaszcza jeżeli to połączymy z tym, że Michał Kamiński od dłuższego czasu miał się też spotykać z Adamem Bielanem i jakoś tak przypadkowo marszałek Senatu Małgorzata Kidawa-Błońska zarządziła, że kierowcy marszałków Senatu mają informować i dokładnie rozpisywać, gdzie wożą ich gdzie wożą polityków i zarząd i prezydium Senatu. Także można to połączyć z tym wyciekiem ze służby ochrony państwa, co wskazuje Adam Bielan, ale oczywiście dopuszczalna jest jakaś forma, że to politycy PiSu ujawnili to spotkanie, no bo widzimy, co się stało z koalicją, widzimy, jakie korzyści Prawo i Sprawiedliwość ma z tego tytułu, że to spotkanie wyszło. Ale ja dopuszczam dwie hipotezy. Nauczyłem się nie ufać w stu procentach słowom polityków, które są wypowiadane w przestrzeni publicznej, ponieważ to jest gra. Pamiętajcie, gra, toczy się gra parlamentarna, gra polityczna, a elementem tej gry jest budowanie pewnego przekazu i pewnej narracji. Ja wam to mówię, mało kto wam będzie takie rzeczy mówił. YouTuberzy wam takie rzeczy powiedzą, bo YouTuberzy są naprawdę niezależnymi komentatorami politycznymi. Ale to, co mówi Bielan, naprawdę zaczyna być bardzo przekonujące, szanowni państwo, no bo rzeczywiście yy, yy, mogło być tak, że Donald Tusk dowiedział się o pierwszym spotkaniu marszałka Sejmu Szymona Hołowni, które miało miejsce dziesiątego czerwca. No i Adam Bielan mówi dziś w Radiu Wnet tak. Wiem, kto miał polityczny interes w ujawnieniu informacji o spotkaniu z Szymonem Hołownią. To jest niewątpliwie Donald Tusk, który chciał przerwać te kontakty, bo wiedział doskonale o tym, że już jest drugie spotkanie pana marszałka Hołowni z panem prezesem Kaczyńskim. Tak mówił w Radiu Wnet Adam Bielan i dodaje tak. Mam informacje z wewnątrz koalicji rządzącej, nie mogę ujawnić źródeł o tym, że premier Tusk groził koalicjantom, powołując się na informacje S O P u, że, że ma wiedzę, że marszałek Hołownia spotyka się z Jarosławem Kaczyńskim. I tu dochodzimy do wpisu na portalu X premiera Donalda Tuska, który pojawił się dwudziestego szóstego czerwca. W tym wpisie premier Donald Tusk dyscyplinował koalicjantów. Posłuchajcie, to widzicie zresztą przed sobą, przed oczami swoimi ten wpis. Przed liderami koalicji piętnastego października poważna próba. Wiem, trudno znaleźć legalne i skuteczne sposoby działania w tym ustrojowym bałaganie, jaki odziedziczyliśmy po PiS. Jeśli nie wiecie, jak się zachować, to na wszelki wypadek zachowajcie się przyzwoicie i nie dajcie się podzielić. To był ten wpis Donalda Tuska. Oczywiście em, podkreślmy jeszcze raz, bo to za każdym razem, jak się czyta takie słowa Donalda Tuska, warto je prostować. Nie ma prawniczego i ustrojowego bałaganu. Są przepisy prawa, są ustawy, prawo obowiązuje, to Donald Tusk chciałby to wszystko omijać, bo nie potrafi tego prawa zmienić i to jest absolutnie skandaliczne. Natomiast co to znaczy zachować się przyzwolicie? Co to znaczy nie dać się podzielić? Donald Tusk obawia się o swój stołek, o swoje stanowisko, dlatego obawia się rozmów z Prawem i Sprawiedliwością. I dalej Adam Bielan ocenia to wszystko tak. Naprawdę nie dajmy się zwariować. Marsz, spotkanie marszałka Sejmu z szefem największej partii politycznej w Polsce, mającej największy klub w Sejmie, I właśnie wygrywającej po raz kolejny wybory, czyli wybory prezydenckie, to nie jest nic sensacyjnego ani złego. Wręcz przeciwnie, to jest powrót pewnej normalności w polskiej polityce. Normalności, którą zaczął niszczyć w dwa tysiące piątym roku Donald Tusk. I tutaj Adam Bielan ma absolutnie rację, szanowni państwo, no bo popatrzmy na to na chłodno. Rzeczywiście to było tak, że to Donald Tusk od roku dwa tysiące piątego zaczął jakąś taką szaleńczą tyradę, zaczął uprawiać politykę podziału, zakazu rozmów z Prawem i Sprawiedliwością. I też w tym Radiu Wnet Bielan przywołuje przypadek Tomasza Siemoniaka, który raz spotkał się i rozmawiał z Michałem Dworczykiem. Ten Siemoniak to mało z partii nie wyleciał. Zakaz rozmów z PiSem. Bo Tuskowi chodziło o to, żeby PiS nigdy nie miał zdolności koalicyjnej z nikim. PiS ma być samotny, tak? Jak PiS nie będzie miał samodzielnej większości w Sejmie, tak jak udało się to PiSowi w roku dwa tysiące piętnastym i w dwa tysiące dziewiętnastym, nie będzie rządzić, nie ma koalicji z PiSem. Tusk tak sobie to wymyślił. Zniszczył, zepsuł polską politykę, wybudował ogromne podziały, wielkie mury, które dziś trudno przebić. Podziały nie tylko polityczne, ale, poli- ale również społeczne. PiS i Szymon Hołownia wyszli z ponad tego, mimo wszystko, mimo całej mojej krytycznej oceny działalności Szymona Hołowni z ostatnich kilkunastu miesięcy, on w pewnym momencie zauważył, co się dzieje i wybija się ponad te podziały. Usiadł do rozmów, chciał porozmawiać. Nie dał się zagonić Donaldowi Tuskowi na samym końcu w kontekście Zgromadzenia Narodowego. No i Tusk jest wściekły. Natomiast jest rzeczą niedobrą, że Tusk dalej w to brnie. Ktoś powinien Donalda Tuska wreszcie zatrzymać. Naprawdę, bo staczamy się w debacie parlamentarnej coraz dalej. Żeby naprawdę nie można było porozmawiać z przedstawicielami innego klubu politycznego w Sejmie, to po co my ich wybieramy, skoro zakazują nam takich rozmów? Tak mogą powiedzieć yy, politycy. Naprawdę sprawa skandaliczna, ale drodzy koalicjanci, wy macie przewagę nad Tuskiem. Jego premierostwo zależy od waszego głosu. I to Donald Tusk dziś bardzo się może bać. Adam Bodnar się bardzo może bać. Oni muszą zachować władzę, żeby nie byli rozliczani tak, jak sami chcieli rozliczać. Od koalicjantów to wszystko zależy. Czy Kosiniak-Kamysz wreszcie się odważy? Czy Szymon Hołownia będzie dalej taki twardy jak przez ostatni miesiąc? Poczekamy, zobaczymy.